Pasta z papryki, nazywana hummusem, czyli bardzo dojrzałe papryki, podpiekamy albo w piekarniku, albo na patelni do zarumienienia. Jak one tak się zaczną nabierać, jak zaczną nabierać brązowego koloru, to wtedy dorzucamy trochę czerstwego pieczywa, czerstwej bułki, orzechy, mogą to być orzechy laskowe i orzechy włoskie, czosnek, cebula i wszystko razem po zarumienieniu miksujemy. Mamy świetny hummus, który się nadaje nawet do tego, żeby wymieszać go z makaronem, ryżem, czy posmarować nim zwykłą kanapkę. Nabierze ona zupełnie innego charakteru. Możesz sobie tak, możesz talerzyk sobie wyciąć, wiesz?
Co tutaj robimy? Wrzucamy banany.
Tak, to są banany. Im bardziej dojrzałe banany by były takie przeziębienia. Proszę? Jeśli mamy dostęp do dobrych warzyw z ekologicznych upraw albo ze sprawdzonych upraw, to oczywiście jak najbardziej takie warzywa można używać w całości, ze skórkami i się nie obawiać niczego. Te, które mogą mieć za dużo pestycydów, lepiej dobrze umyć, ale zwykła woda wystarczy, nie potrzeba żadnego octu, mieszanek sody, takimi rzeczami się nie bawimy. Dobre czyszczenie pod zwykłą wodą wystarczy, żeby je wyczyścić i zjadać bez niebezpieczeństwa.